Cześć, witajcie na kolejnym odcinku, a na dziś przygotowałam zdrapki za 45 zł i mam tak 10 razy kasę za piątkę, do tego bonus 7, bonus już się niedługo kończy, także wersja zielona jeszcze jest główna wygrana, starożytny skarb i mega linie. Także takie mam zdrapeczki na dziś. I zaczynamy. 10 razy kasa, numer 49. I szukamy wygrywających liczb. 26, 42, 13 oraz 8. Albo mnożnika. Jest 24, 28, 38, 35 i 33. Dalej 1, 30, 40, 15 oraz 6. Nie ma nic. Bonus 7 mam z numerem drugim. A tutaj szukamy siódemki albo tego pliku. Są chmury, balsam, plecak, perła, gwiazda, zegar, rowek, ananas, słońce, podkowa, jest plik, awokado tutaj było jeszcze. Także dwójeczka z wygraną. No jeden plik, a tutaj jest 10 zł. CC. Dobra, to jest starożytny skarb z numerem mam 7. I szukamy trzech takich samych symboli. Jest mumia, piramida, palma, statek i druga palma. Ibis, palma, winogrono. No już bonusu nie będzie. Skrzynia, słońce. Druga skrzynia jest wygrana. Trzy skrzynie. Papirus. Tutaj faraon, drugi papirus.
Musiałam włączyć telefon, bo mi już pada. Dalej winogrono. No i tu już są różne. Teraz Sfinks, Kleopatra, Papirus, Harfa i Mumia. I ostatnia gra. Winogrono Ibis. No i już tutaj nie będzie hełm i ten, ale mamy jedną wygraną. Tutaj w trójeczce 3 skrzynie i wpada 10 zł. R, to się zgadza. I zobaczmy jeszcze megalinię. Też mam z numerem drugim, tak jak bonus 7. I dwa pierwsze to pióro oraz diament. No i już tutaj u góry są. Tutaj pióro, tu. Tu jest pióro. Tyle. Ananas i lody. Tutaj są. Ananas, lody. No to tyle. Zobaczmy tu flaming i arbuz. Flaminga widzę. I tutaj jest też arbuz. Tutaj jest jeszcze flaming, arbuz. Tu flamingi. I tu arbuz. Patrzę, czy widać, bo przesuwam tą zdrapkę. Sakwa i korona. Korona tu i tu. I tu. Tutaj, tutaj. No i tu. Sakwy nie było. No a dalej łódź i gwiazda. Jest łódź. Kolejne dwa symbole. Szminka i biedronka.
Tu jest biedronka, tu biedronka, tu szminka, biedronka, szminka. Kolejne dwa to tęcza i zegar. Tutaj widzę zegar. Jest tu. I tutaj jest tęcza i zegar. A jeszcze była biedronka. Ok, kolejne to rower, winogrono. No i to tyle. Teraz liść i pierścionek. Liść, pierścionek. Tu jest pierścionek. Był jeszcze zegar. Tu pierścionek. No dobra, to tyle. Motyl, cytryna. To są dwa kolejne symbole. Tutaj jest motyl, cytryna w jednej linii. Motyl tu. Tu jeszcze motyl. A tu jest cytryna i cytryna nam daje linię. Piórko było, korona, teraz cytryna. Był flaming i była szminka. Jest super. Jest linia. Tu jest jeszcze cytryna. Dalej podkowa i piłka. No i znowu od góry jest piłka. Jest tutaj. Tu są piłki. I tutaj. I na końcu jest podkowa. No to kolejne dwa, moneta i klapki. Klapki już są. I tutaj są. Tu. I tutaj jest jeszcze moneta. Dalej kokos i foto. Jest kokos. Tu jeszcze były klapki. Tu są dwa kokosy.
I tutaj jest kokos, foto nie widziałam. Dobra, ostatnie dwa to popcorn i wiśnie. Czy coś było z tego? Tak, wisinki tutaj są. Są też tutaj. Ale tu nic więcej nie ma. Dobra, w bonusie jest świnka, a ta nasza linia tutaj daje 20 zł. No to fajnie, bo jest 20 zł. I tutaj mam dwa razy po dyszku. Także przegrała tylko ta jedna zdrapka za 5 zł. Także mamy piąteczkę na minusie dzisiaj. Ale i tak jest fajnie. Bardzo wszystkim dziękuję za komentarze, za subskrypcję i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!